Legia Warszawa przegrała 0-3 z Radomiakiem Radom w meczu przyjaźni, w meczu 31. kolejki Ekstraklasy. To spotkanie było rozgrywane w niedzielę o 17:30 i była to fantastyczna szansa dla Legii, żeby przybliżyć się do liderującej Jagiellonii na 3 punkty, a także, co przede wszystkim jest najważniejsze w tym momencie dla Legii, wejść do top 3, wejść do strefy pucharów, bo wydaje się, że o mistrzostwo realnie Legia już nie walczy, chociaż gdyby wygrała z Radomiakiem, to by walczyła, ale gdyby babcia miała wąsy, to byłaby dziadkiem. To jest coś, co można powiedzieć po tym meczu, bo fakt, gdyby Legia tutaj zdobyła 3 punkty, to miałaby zaledwie 3 oczka do lidera, czyli do Jagiellonii, ale ona tego nie zrobiła. Legia nie wykorzystała swojej fantastycznej szansy, bo powiedzmy sobie szczerze, i tak o mistrzostwo już Legia walczyć raczej no, nie ma jak, ale to nawet powiedział trener Feio na konferencji. Legia walczy o puchary i też w tej sprawie akurat zmarnowała, spartaczyła absolutnie w koncertowy sposób, ponieważ mogła po tym meczu być już w top 3, a tak wciąż jest poza strefą pucharową i te ostatnie 3 kolejki będą dla Legii bardzo ważne, a na horyzoncie mecz z Lechem Poznań. W każdym razie w tej jednej kolejce Ekstraklasy w 31. serii gier przegrała tak Jagiellonia ze Stalą Mielec, przegrał Lech z Ruchem Chorzów, przegrał Górnik z Cracovią. No i nie mogło być lepszej szansy dla Legii, nie miało prawa bytu lepsza szansa dla Legii, no i ostatecznie Legia miała tę szansę i Legia jej nie wykorzystała. Wiadomo, oczywiście Legia musiała sobie radzić bez Augustyniaka, to jest jakieś osłabienie, ale patrząc na to, że i tak w podstawowym składzie wyszedł Artur Jędrzejczyk, który jest bardzo doświadczonym graczem i naprawdę nie najgorszym obrońcą wciąż pomimo swojego zaawansowanego wieku, to absolutnie nie usprawiedliwia ta absencja Legii. Prędzej może ją usprawiedliwiać to, że od 6. minuty grała w dziesiątkę. Czerwoną kartkę już w 6. minucie otrzymał Bartosz Kapustka, więc wiadomo, że to jest pewnego rodzaju wymówka i to mogłaby być bardzo prosta wymówka. Trener Gonzalo Feio jednak po meczu przyznał, że nie chce tutaj szukać wymówek, chce po prostu wziąć odpowiedzialność za to, co się stało, bo stała się rzecz tragiczna. No i gdy Legia grała od 6. minuty w dziesiątkę, to wcale w ofensywie tego czuć nie było. To było czuć tylko i wyłącznie w defensywie, bo fakt, w ofensywie Legia jakieś tam sytuacje tworzyła, potrafiła wchodzić w zasadzie całym zespołem na połowę Radomiaka, zamknąć Radomiak we własnym polu karnym. Takie rzeczy się działy, więc to akurat nie jest skutkiem tego, że Bartosz Kapustka dostał czerwoną kartkę. Najbardziej było widać ten brak Bartosza Kapustki w defensywie, bo tyle miejsca mieli piłkarze Radomiaka, że nie powinni tyle mieć w meczu z Legią Warszawa, która ponoć jest tak świetnie zorganizowaną drużyną, bo często gracze trenera Macieja Kędziorka mieli takie okazje do strzału, że aż prosiło się o to uderzenie i parę razy faktycznie ten strzał gracze Radomiaka oddali, ale też w dobrej dyspozycji był tego dnia Dominik Hładun, pomimo tego, że później oczywiście puścił 3 bramki.
To, co powiedziałem, że Legia Warszawa nie ucierpiała jakoś bardzo w ofensywie przez tę stratę Bartosza Kapustki, to jest oczywiście prawda, ale w tej defensywie naprawdę zaczęło się robić bardzo, bardzo źle, ponieważ no, chociażby Rafał Wolski miał świetną okazję, żeby już w pierwszej połowie wyprowadzić Radomiak na prowadzenie, wówczas tej okazji nie wykorzystał. Był blisko też Marc Gual po wrzutce bodajże Juriego Ribeiro, także tych sytuacji no, nie brakowało, powiedzmy sobie szczerze, Legia też miała jakieś okazje, był Wszołek też w drugiej połowie, miał dobrą okazję, tylko że no, na nic to się zdało, bo ostatecznie Radomiak miał trzy tak naprawdę stuprocentowe sytuacje przez to, że Legia nie wróciła, że Legia utrzymywała się przy piłce na połowie Radomiaka, ale nie pomyślała, żeby wrócić tak szybko do defensywy. Radomiak gdy odbierał piłkę od razu, momentalnie już w drugiej połowie ruszał na bramkę Legii. Mam wrażenie, że Radomiak wygrał ten mecz, bo poczuł, że nie ma nic do stracenia, bo fakt, że drużyna Radomiaka już później po tych drugich bramkach to się absolutnie otworzyła, ale dobrze jej to wyszło, bo grała po prostu z kontry, a Radomiak w tym meczu niczym więcej niż kontrą Legii nie mógł raczej sforsować, bo gdy Radomiak rozgrywał piłkę na połowie Legii, to albo szybko ją tracił, albo nie potrafił tego posiadania piłki w jakikolwiek sposób spożytkować. Spożytkowanie posiadania piłki to jest jednak moim zdaniem największy problem Legii Warszawa generalnie w tym sezonie, ale szczególnie w tym meczu. Skupmy się na tym meczu, bo Legia często ma takie spotkania, kiedy utrzymuje się przy piłce, kiedy no wręcz gniecie rywala, można by było rzec, patrząc na przebieg tego spotkania, oddaje strzały i tak dalej, tylko że Legia wtedy często też ma takie w zasadzie bierne posiadanie piłki, czyli rozgrywa od prawej do lewej, od lewej do prawej i nie potrafi z tego zrobić jakiejś takiej naprawdę dobrej sytuacji. Może paść jakiś strzał, ale on często jest totalnie obok bramki, czy też nad bramką, więc Legia tego posiadania piłki, które ma, bo ona je ma często, nawet w tym meczu z Radomiakiem, gdzie przecież grała w dziesiątkę, miała dużo wyższe posiadanie piłki, Legia go po prostu nie potrafi spożytkować i to jest naprawdę spory problem, bo niespożytkowanie przewagi, będąc Legią Warszawa, to naprawdę widać potem na wynikach, bo często drużyny w meczach z Legią się po prostu cofają, nie mają innego planu niż gra z kontry, no i Legia musi się przy tej piłce siłą rzeczy utrzymywać, a nie potrafi z tego nic stworzyć, więc kiedy Legia utrzymuje się przy piłce, to paradoksalnie jest gorsza niż grając z kontry, tylko że nie może grać z kontry w meczach, no w większości meczów w zasadzie z tymi rywalami w Ekstraklasie, bo te drużyny z dołu tabeli często się po prostu, widząc Legię, cofają i to jest naprawdę spory problem i mam wrażenie, że troszeczkę nierozwiązywalny w tym momencie. Jest tylko jedno rozwiązanie. Legia po prostu musi zacząć lepiej grać w ofensywie, ale to też jest taki troszeczkę ogólnik. No Legia musi zacząć stwarzać sytuacje, bo tych sytuacji też w tym meczu z Radomiakiem trochę brakowało. Jednak patrząc na to, że Radomiak był w stanie sobie stworzyć trzy naprawdę dogodne sytuacje i zdobyć ostatecznie z ich bramki, a Legia tak naprawdę takiej setki i setki to nie miała chyba żadnej, bo to były bardziej też okazje wynikające z jakiegoś zamieszania w polu karnym, takich okazji stworzonych stricte przez piłkarzy Legii po tych właśnie atakach pozycyjnych, no brakowało i to bardzo brakowało. Trzeba też niewątpliwie pogratulować Radomiakowi tego zwycięstwa, bo to jest coś naprawdę niesamowitego, że drużyna w tydzień się potrafiła podnieść po stracie 4 goli z Zagłębiem Lubin i wygrać 3-0 przy Łazienkowskiej z Legią. No to jest coś naprawdę wielkiego i myślę, że piłkarze Radomiaka zapamiętają to na długo i to też troszeczkę jest zaprzeczeniem tej tezy, że Radomiak dużo traci, bo no w tym meczu nie stracił żadnej bramki. Może to jest kwestia tego, że był Filip Majchrowicz, dużo też osób go bardzo chwali. Widziałem, że ci ludzie z Twittera, którzy piszą o Radomiaku, no to wychwalają strasznie Filipa Majchrowicza, no i trzeba przyznać, że był bardzo pewny w tym spotkaniu i było widać, że ta obrona też z nim gra pewniej niż z Gabrielem Kobylakiem, który oczywiście w tym meczu nie mógł zagrać przez zapis w umowie, no bo wiemy, że on jest z Legii wciąż wypożyczony do Radomia. Warto też wspomnieć o Lisandro Semedo, który jest w zasadzie po raz kolejny w meczu z Legią jedną z najważniejszych postaci Radomiaka, o ile nie najważniejszą, bo no jest to bardzo szybki zawodnik, więc kiedy ma przed sobą Kapładiego, to aż prosi się o to, żeby grać te prostopadłe zagrania, no i faktycznie Radomiak to wykorzystywał. Świetny mecz Semedo, świetny mecz Wagnera Diasa, to też trzeba podkreślić, dobry mecz w środku pola Radomiaka, też powrót Leonardo Roszy po tej kontuzji, więc no tak naprawdę nie ma żadnych minusów chyba ostatecznie z tego spotkania dla Radomiaka i powiedział też o tym Maciej Kędziorek, jak wiele znaczy dla niego to zwycięstwo. No jest to coś absolutnie wielkiego. Tymczasem zachęcam Was oczywiście do subskrybowania tego kanału, do zostawiania łapek w górę, a także do oglądania moich innych filmów. To by było na tyle. Do zobaczenia. Cześć!